Hej kochani, to już następny odcinek, w którym powiem przygodę Plastusia. Plastusiowy pamiętnik, pokazywałam już, jaki jest długi. Zostawcie lajka w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i miłego oglądania. Zobaczcie, tutaj Plastuś poszedł do kałamarza i powiedział, że mała Tosia bardzo płacze, że jej robi takie kleksiki. I tutaj jest właśnie stalówka. To ona właśnie ten kleksik zrobiła. To pióro nazywa Tosia. Czekajcie, może znajdę jeszcze jakieś... Tutaj właśnie ta bibułka różowa taka pije tego kałamarza. On wypina swój czarny język do nas. Guma myszka próbowała to zatrzeć, aż sobie cały ogonek starła. Guma myszka. I ta różowa bibułka tutaj pije atrament, a tutaj jest Plastuś. Plastuś, Plastuś. O, i tutaj właśnie ten kałamarz zrobił pierwsze kleksiki na Tosinym zeszycie. Takim na Tosinym zeszyciczku. Tosia miała długie końskie warkoczyczki, długie końskie te kucyczki ma. Miała takie warkoczyczki.
Ale się z niej w szkole I co zrobiła?
śmiali. Obcięła włosy.
Obcięła włosy. Plastuś bardzo płakał na początku, tak?
Tak.
Ale po pewnym czasie stwierdził, że Tosia jednak wygląda bardzo pięknie, tak?
Tak.
Również gdy ma krótkie włosy.
I tutaj Plastuś poznał farby. Tutaj w tym.
Tak.
I tymi farbami zapytał się pędzelka, co on robi. I on powiedział, że umie malować. A Plastuś zapytał, czym? Farbami. A co to są farby? Zapytał Plastuś. To jest to, co tutaj w tym pojemniczku leży. I ten pędzel zaczął tak malować, to się nim namalowała ładny zielony domek i kwiatuszki.
I ołówek był bardzo zazdrosny razem ze stalówką, tak? Bo nie potrafią stworzyć takich kolorów.
Tak.
To tylko farby kolorowe potrafią.
No. I kredki.
I kredki.
Świecowe nawet. Jak się pomaluje dwoma świecowymi kredkami naraz, to można to zdrapać, można zdrapać serduszko i gwiazdeczkę. Można zdrapać wszystko, co się chce na tych kredeczkach. Jeszcze coś tu pamiętam, widzowie, zobacz. Tutaj to się odkłada, to się tutaj teraz może w bibliotece być tutaj. O, zakładeczko, zakładeczko. To, że też teraz jest w bibliotece i ładnie układa książki. A raz jeden chłopak przyniósł książeczkę bez zakładki i to się zdenerwowała.
Bo o książki z biblioteki trzeba dbać i trzeba pilnować, żeby się nie zniszczyły okładki, tak?
Pilnować. No właśnie. Tak. I tutaj Tosia w takich serwetkach ładnych nosi kanapki. I taka jedna dziewczynka jej bardzo zazdrościła. Najbardziej tej z autkiem, a więc jej uszyła taką jedną serwetkę. I papa widzowie, to już wszystko, co pamiętam. Pa widzowie, do następnego odcinka.